To jest biegacz fioletowy. Piękny. A to już jest szczytowa część tego wzniesienia. Skały łupkowe wyglądają, jakby były przycięte przez kogoś, bo są strasznie równomierne, także to jest dość ciekawe. Tylko po co, z jakich przyczyn? A tu już jest punkt widokowy. Ostało się trochę starych barierek. Jest tutaj nieźle stromo, więc wejście nie jest takie proste. Wszystko się tu kruszy i łamie. Tu jeszcze są jakieś napisy. To jest na pewno R, to jakby miało być S, ale to jest jakieś, nie wiem, stara czcionka, jakieś D, ale jakby to było w drugą stronę w ogóle, czyli w tą. To jest jakby D. Ciężko to określić. Zbyt wiele z tych barierek nie zostało, ale coś się z nich ostało. Jest taka grzęda skalna trochę. Co tu jeszcze fajnego widać? A, to jest tak zwana, tu ją powinno być widać, tutaj idzie. To jest tak zwana śliwkowa ścieżka. Ona wiedzie aż do Marczowa z Łupek. O, prawie bym zginął, ale się udało przeżyć. Tu płynie bóbr w dole. I ten bóbr dociera tam właśnie do Łupek. A te wzgórze to jest wzgórze, na którym jest zamek Lenno. Zamek Leński i nawet tu go widać, zobaczcie sobie. To jest on.